Gdzie pod mostem? Pogięło was? Pod mostem? Jak pod mostem? Gdzie pod mostem? Pod mostem może?
Może w wodzie pływają.
Może. To już by było trochę za dużo.
Gdzie pod molo? Nie ma ich pod molo. Halo, gdzie jesteście? Kurwa. No co ty robisz, Janusz? Wypływaj, debilu! Którym się wypływa? Utopi się, debil! Kurwa, utopię się. Nie! Utopię! No którym guzikiem się wypływa? Nie! Nie wierzę! Nie wierzę! Nie wierzę! Nie wierzę! Nie wierzę! Utopił się Janusz! Nie wierzę, Janusz się utopił, kurwa! Ale będzie zajebiste R P, ty utopił się Janusz! Ja, Janusz się utopi, Janusz się utopił. Boże kochany. Nie wierzę w ciebie, chłopie. Oni ciebie nie znajdą. Ała! Janusz się utopi. Nie, nie. Janusz się utopił. Janusz się utopił. Nie, po Januszu. Ja pierdyle. Nie, nie wierzę, nie wierzę. Janusz się utopił. Teraz ty się go, no to przypał. Ja pierdyle. Ryb Janusz. Ryb Janusz. Janusz się utopił. Nie wierzę w to, ej. Janusz, ej, koniec Janusza. Nie wierzę. Ja pier... Ej, nikt mi tu nie pomoże. Ej, to jest K O. Nikt mi tu nie pomoże. Tylko że miałeś pięćset k z sobą. Nie, nie miałem. No to się schowałeś. Telefon straciłeś, wiem. Wygram, <laughs> ja jestem dobry w chowanego. Nikt mnie tu nie znajdzie i może ktoś leży tu koło mnie. Ja pierdolę. Janusz, chyba wygrałem, co nie? Ile on wypił? Nie mogę, nie mogę. Ja pierdolę. Ej, szok. Kuźwa mać.
Odegraj, że obywatel z molo zobaczył twoje ciało. Ale co ja mam zrobić? Teraz nie mogę nacisnąć... Ale nie mogę teraz wysłać sygnału ratunkowego. Jeszcze mnie nie znalazł. Na T W T napisz, ale jak mogę? Wciśnij G. Ale jak wcisnę G, to się odrodzę w szpitalu. W szpitalu się odrodzę. Nie posiadasz telefonu. O, o, dupa! Ja pierdyle! Nie mogę! Nie odrodzisz się, no dupa! Nie mogę, patrzcie się, nie mam telefonu, żeby wysłać. Ja pierdyle. Nie wierzę. Ból, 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 ból. Jak mogę na Twitterze napisać? Jak mogę, Janusz? <laughs> Jak mogę napisać na Twitterze, jak... Jak mogę na Twitterze napisać? Że się utopiłem? Mam napisać? Przecież to jest nieodegranie. Przecież jak mam to odegrać? Przecież ja nie, nie mogę napisać Twittera. No przecież to jest bez sensu, jak się utopiłem. Topię się. Dobra, napiszę. Nie mogę napisać. Nie mogę! Nie mogę, nie mam telefonu, nie napiszę. Ja pierdyle. Nie mogę napisać, nie mam telefonu. Nie mogę. Nie mogę. Janusz. Janusz się utopił. Janusz się utopił. O chłopie. Nie mogę, po prostu nie mogę. Koniec Janusza. Nie naciskaj G. No właśnie nacisnąłem, kuźwa, bo mi tak powiedzieliście. Napisz reportaż, że nie mogłeś pływać. A auto? Kozak R P. Po tobie, Janusz. Janusz się utopił. Czyżby koniec Janusza? Nie no, odrodzimy się w mieście, odrodzimy się w szpitalu, ale, ale nie będę mógł pamiętać nic z tej akcji. <laughs> Jestem, co, nie będę mógł pamiętać nic z, tego, z tej akcji. Napisz, żeby odegrali O O C. No tak, no ciekawe mam se teraz tak napisać. Jak oni i tak nie ma ich tutaj. W, w tym. <laughs> Utopiłem się.
Nie mogę im napisać, no jak mam ich? Wali... Boże kochany! <laughs> Przedmioty ci zamokły, pisało pod mapą, dokładnie i nie mogę nawet napisać teraz. Ja pierdolę, co jest grane? Odegraj, że nic nie pamiętasz, tak zrobimy, weź grzybki, to nic. Nie mogę. I w tym momencie, widzowie, Janusz się utopił. X D. <laughs> Napiszemy X D. Janusz. O C możesz wszystko pisać. Janusz, dawaj przychylkę. Uto- Nie mogę, oni piszą. Kurwa! Ała! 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 Trzymaj się, szukają cię. <laughs> Ała! Ała! Wszystko przez baby. Ała! Ała, ała, ała! Zapalmy znicz dla Janusza. Janusz się utopił. Janusz się utopił. Halina cię szuka. Ała. A możesz coś powiedzieć? No mogę mówić, ale nie będę mówił. No gdzie pod wodą będę się darł? Przecież to jest w ogóle nieodegranie postaci. No co wy. Utopiłem się, to się utopiłem. Trudno. Janusz odpłynął.
Piotr mówi, co mam robić, tata?
Janusz!
Jak się nauczysz, podpierdziel sąsiada.
Janusz! Janusz!
Bla, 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 bla.
Janusz!
Bla, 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 bla. Bla, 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 bla.
Gdzie wy jesteście?
Jest on tutaj na dole.
Gdzie?
Tutaj! Topi się!
Dobra, ja jestem dobrą pływaczką, poczekajcie.
Co jest?
Janusz się topi.
Serio?
No.
<laughs> Ja dup.
Nie mogę! Nie mogę! Nie mogę! Nie mogę!
Chodź z nim tutaj! Płyń z nim, chodź! Chodź tutaj!
Ja pierdolę!
Ciężko, ciężko mi.
On specjalnie usta usta chciał. O nie.
Janusz.
Chodź, pomogę ci. Janusz.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę usta,
Janusz, to poszukałeś.
Ojej.
usta od pussy.
O Jezus, mówię, że się utopił.
Oddychanie usta stopa.
Możecie się przesunąć. Bardzo proszę.
Miejsce, miejsce, miejsce.
Dobra, Janusz.
Usta, usta, puści, usta, usta, usta.
Nie. Nie, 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 nie.
No dawaj, bądź odważna, po pomóż mu, tak mu położysz tylko.
Zaraz mu oga- ogarniemy to. Janusz, pozycja boczna, bezpieczna.
Ja, ja, ja pierdzielę!
Pozycja boczna, bezpieczna, Janusz. Połóż się. Do porządku i zaraz ci delikatnie na przeponę naciśniemy i ci się to powinno... Okej, okay, dobra.
No nie naciskaj co innego.
Czekaj, zaraz wyciągniemy z ciebie to wo...
Co się, co, co się stało? Ja pierdolę. Ja myślałem, nie mogłem was znaleźć. Myślałem, że jesteście pod molo, ale zapomniałem, że nie umiem kurwa pływać. I ten, ten łososiowaty kolor marynarki nie pozwolił mi oddychać pod wodą. A myślałem. Kurwa, ja pierdolę. Nie mogę, kurwa.
Na szpital z nim trzeba.
Ja.
Ta, musimy na szpital, bo nie wiadomo, czy nie będzie trzeba y,
Dobra, to prze... Dobra, to chodźcie szybko. Oj, kurde.
Czekaj, spróbuję
zrobić tutaj...
Jeśli...
wstać, spróbuję wstać.
Ojej.
O.
A może
Może usta, usta.
No,
Czekajcie,
weźmy go na ręce, na ręce go
we,
czekajcie, muszę...
weźmy.
weźmiemy go na szpital, chodź Janusz.
Czekaj, muszę, muszę
Na ręce go weźmy.
Chodź, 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 pod rękę cię wezmę.
odkasznąć to.
Trzeba ci U S G zrobić. A jeżeli będzie trzeba, to trzeba ci ten...
Ej, dobra. Ej, ej.
Będzie zrobić, yy, Boże...
O.
Te, ja zawsze zapominam, jak to się nazywa, ale no.
Ej.
Yy, wsiada ktoś od razu?
Taką rurkę do płuc, jak ci włożyć i ten.
Ja jeszcze.
O.
Dawaj.
Kto się zmieści tego...
Ja jeszcze, ja jeszcze, ja jeszcze muszę.
Ej, puść... Ej, telefon mi wypadł do wody.
Yy...
Dobra.
Co ja teraz zrobię?
Zaraz, zaraz przylecę pod was, okej?
Dobra, dobra.
Dobra, luz.
Mi też, mi też wy, mi się zamoczył.
Lecimy na szpital.
Radio mi za... Radio wypadło. Tele... Gdzie jest mój telefon? Ja pierdolę.
Mi się wszystko.
Masakracja jakaś.
Dobra, jednak te kursy pływania
Pussy.
Dam rację.
się przydały.
Rację, Jezus, radę.
Pussy, jak ty mnie tam znalazłaś?
Zatopiłam się, zanurkowałam, bo słyszałam, że coś bulgocze w wodzie.
Kuźwa. Ale to nie było tak, że, że, że kupa wypłynęła do powierzchni, bo chyba się zesrałem ze strachu.
Też.
Też? Bo znalazłaś mnie po, po brązowym szlaku na wodzie.
Tak.
Ło. Jezusie. Opis.
To co, Janusz, wygraliśmy?
Dobra. I wiesz, na szpitalu nie na samą górę, tylko wiesz, na ten półpiętro. No tutaj dokładnie. Dokładnie tutaj, przy tych, no. Tak, dokładnie tutaj.
O Jezus. Ech. O Jezus. Ech.
Dobra.
O.
Chodź, Janusz.
Dobra, idę. Nie mam się.
Nie wiem.
O tu chodź, chodź. Kornelcia, chodź.
Jaka Kornel?
Kornelcia, chodź.
Jaka?
Chodź, Janusz.
Idę.
Chodź, chodź.
Jezus. Boże, Pussy, ja, ja, jak w Słonecznym Patrolu, jak ty to zrobiłaś?
Daliśmy radę.
Że ty stokilowego chłopa żeś wyciągła z wody?
Dam radę, no Jezu.
O, Jezusie.
Jak trzeba, to trzeba. Dobra, jest wolna jeden.
A co, od tej wody to mi się Alison pomyliło.
Dawaj. Dobra, dawaj, połóż się.
Mam się rozebrać? Nie, po, nie, nie, podnie, nie podniecicie się za bardzo?
Tak, rozbierz się. Rozbierz się. Nie. Nie podniecę się. Chodź, ci pomogę. Dobra. Ja już sobie U S G przeszykuję. Wezmę sobie U S G. Rozbierz się, Janusz, tutaj z góry. Dobra. Wezmę sobie żelu, dam na to U S G.
O, żal, żal.
Okej. I wykonuję U S G tutaj. Mm, płuc i tych okolic.
Jezusie.
Co?
Ech. O Matko Bosko, no co się stanęło się, no? Ja skoczyłem do wody, Pussy cię znaleźć. Gdzie ty byłaś?
Eee. Dobra, jeszcze R T G wykonamy tutaj. Dobra, nastawimy sobie urządzenie. Janusz, masz tutaj w ogóle jakieś przy sobie metalowe rzeczy na przykład, czy coś?
Czekaj, czekaj.
Wszystkie metalowe rzeczy, słuchaj, ja wezmę sobie, o tutaj, czekaj, pudełeczko. Okej, dobra, wezmę pudełeczko.
O, no, no, no.
Weź mi tutaj wszystko schowaj, swoje całe rzeczy, i bo musimy ci zrobić zdjęcie R T G.
Dobra.
Dobra.
To ci się spodoba.
Ale nie musiałeś mi prezerwatyw.
<laughs> No, mówiłaś wszystko, wszystko. Ja, dobra, wszystko, wszystko.
Dobra, wszystko, wszystko ci dałem. Kuby zamoczył. Napisała, dobra, wiem, wiem. Dobra, kito. Masz, masz coś do, ma, masz, masz coś do od, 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 odkażenia? Coś, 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 coś z, pro, z prądem?
Te, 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 czekaj sekundę.
Kuby zamoczył. Nie trzeźwy.
Mistrzu.
Sorry, kurwa, nie chciałem.
Lecimy kurwa tutaj.
Jesteś mistrzem w takie rzeczy, także możesz mnie popilnować.
No.
No to.
Na starcie chciałbym poinformować, że potrzebuję do łazienki.
Siwy! Jebnąć ci?
Okej.
To idziesz.
Nie mów do niego siwy.
No nie ma siwe włosy, to jest siwy.
Dobra, nastawiamy sobie R
A ty masz
Ma prawo.
T G.
krzywy ryj, to jesteś krzywy.
Okej, nastawiamy sobie R T G, ustawiamy je na płuca.
Cloud, ale to...
Tylko nie ten obłąkany śmietana.
Ale to będzie fajne, fajna, fajny powód, żeby dobre R P odegrać znowu, że...
Okej, dobra. I wykonujemy zaraz zdjęcie.
Ja do toalety.
Że kluczyki nie tam mi, że nie te kluczyki
Właśnie.
Nie no, tak na szybko muszę sobie siknąć.
mi oddała, na przykład.
Prawo.
Nie mogę się położyć, no tutaj mogę się położyć.
I mam się, mam się nie ruszać?
Dobra.
Tak, i zatrzymaj oddech.
A.
Dobra.
Co tam się dzieje?
Możesz puścić, możesz oddychać już?
O, ci, o, ale trzymałem długo, długo.
Okej.
No, no, no. A wy, wy nie robicie okładu z młodych piersi, bo to podobno pomaga.
Która to była męska?
A bardziej po prawo.
Dobra.
Co może zauważyć na zdjęciu? Jaka objętość wody zalega w płucach?
Dobra, od razu biorę łyżkę. Rozcinam delikatnie ubranie.
Okej. Dobra, to wszystko tu jest okej.
<laughs> Konie pierni.
Dobra. Okej, ja ci tutaj zaraz te wszystkie rzeczy oddam. Tam ci się już to wszystko wchłonie, bo tam delikatnie zostało jeszcze tylko wody.
Ale, ale to nie trzeba usta, usta to odsączyć?
Nie trza usta, usta. Nie trza.
A to może trzeba czymś przepchać.
Przepchać to ja ci wiesz co mogę? Lewatywą twoją rurę, wiesz? Chcesz?
Bardzo proszę.
Chcesz lewatywę?
Witam.
Lewy zestaw chirurgiczny, hop.
Nie żartuję, żartuję, nie, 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 nie.
No ja bym ci mogła zrobić na przykład, żeby się zesrał, a nie
Pussy,
Zrobiłem?
posrał.
ciszej trochę.
O właśnie, zapomniałem.
Dobra, dezynfekuję.
O, o.
No.
O, tak,
Dobra, słuchaj, możesz się ubierać tak, możesz wstawać po robocie.
Już wszystko po robocie?
dobra, materacem pionowym, tkanki wewnętrzne.
I ten, ja ci już tu zaraz oddaję te rzeczy, też tam one wszystkie leżą.
Oddech, hop, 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 pojedynczy rozciąłem tkanki zewnętrzne.
Gdzie tam? Tu położyłaś?
Hop, hop, hop. Dobra.
Tylko tej nie me...
Nie ruszaj się, bo zaraz cię wyciągnę ze szmodli z tego kibla.
tej... O, dobrze, że oddałaś te niemetalowe, bo one najważniejsze.
Wkładam gazę, bandażuję.
Dalej, kurwa, Nazi, ruszaj się, bo zaraz po ciebie tam wejdę.
O. Tylko... A kluczyki od auta?
No.
Są tam? Bo nie widzę. Tyle ich jest tam, że...
Czy on zakuty się położył na łóżku?
O, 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 mam jedne kluczyki. O, elegancko. Puści dobra kobitka, wiedziała, jakie klucze oddać. No, wszystko, wszystko, bo ja...
Czy coś jeszcze mi dawałeś?
A, no jak to nie? Kur, u, takie wędzisko miałem, wieźły na ryby lubię jeździć.
Kurwa, ale mnie się wczuł.
Trzymaj jeszcze takie coś, czy jeszcze coś mi
Na
Witam wszystkich na sali.
dawałeś?
ryby, wędk, wędkę na ryby.
Przyszedłem się tutaj operować.
Złapałem jakby.
Wędkę mi jeszcze daj. Na ryby.
Ja już mówiłem, ja jestem tu z przypadku.
W dupie to mam.
A, i jeszcze tak na łóżko ci powiem jedną rzecz.
Tak, natomiast gdy próbowałem uciec...
No.
Kajdanki, kajdanki.
Znaczy gangsterzy, mam na myśli policjanci.
Okej.
I jeszcze twoje majtki, bo za, ja kiedyś byłem w gabinecie, to ci zabrałem z szafki, wiesz?
Tak.
Majtki jeszcze mi twoje daj.
No tak, bandaży mam, bandaży mam, patrz.
Puści...
Majtek nie mam jak ci dać.
Widzisz, śmietana?
Daj mi twoje majtki, bo
Jaki mam bandaż?
Nie dam ci
mia
Ładny?
moich majtek!
miałem przy sobie, zabrałem ci z szafy z gabinetu.
Co ty pierdzielisz?
No serio, dawaj majtki.
Nie mam majtek ci żadnych do oddania, nie ma tutaj majtek.
Dobrze, nie krzycz na mnie, bo się stresuję.
To ty nie chodzisz w majtkach? Nie masz majtek na sobie?
Kurwa, najpierw do mnie dzwoni, a potem...
Nie, nie chodzę.
O, ja pierdolę.
Ty masz ubezpieczenie, nie? Normalnie.
Ta, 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 mam, mam.
No.
No naprawdę, ja to tylko kurwa pojechałem sobie.
Dawaj.
Mówię, za dużo pieniędzy nie mam.
Nie drzyj tak tej mordy!
Stul pizdę, dziadu, jesteśmy w miejscu publicznym. Dobra, pos posłuchaj mnie, śmietana.
Już zmieniłeś się, już nie jesteś gangsterem?
Słucham.
Hejko.
Nic kurwa nie słyszę.
Yy, jak najbardziej, ja jechałem sobie do second handa, mówię,
Witam.
Czy potrzeba tutaj jakiejś pomocy?
jakieś kurwa ubrania na wagę sobie zakupię.
Tak, potrzeba.
Komu
Niestety ten.
Pusi, połataj Karanzę, bo kulkę dostał przypadkowo.
potrzeba pomocy?
Tak, dostałem dłoń tutaj
O, Pusi,
O, cześć.
przez przypadek od policjanta,
Śmietana.
ja się pójdę
hej.
Śmietana.
prześpię, dobra?
Halo, za tobą.
Dziadu, idź stąd.
Dobra, prześpij się. Co tutaj mamy?
Ty odepniesz mnie, bo ja do kibla muszę iść. Śmietana.
Mam w prawej rączce dziurę.
Dobra.
No, do kibla idę. No i tak, już tak, już tak, już tak, już tak.
Pani bandaż zdejmie.
No.
Dobra, widzowie, jest dwudziesta trzecia trzynaście, będzie na dzisiaj tego live'ika.
Dobra.
Także ja już na dzisiaj kończę. Jeszcze odegramy.
Dobra.